Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jestem z Jarkiem, z którym pracowałem chyba 7 czy 8 miesięcy temu i porozmawiamy sobie na temat pracy, którą razem wykonaliśmy. Jarku, jakbyś mógł tak opisać, co się u Ciebie działo, zanim zaczęliśmy pracować?
Zanim zaczęliśmy pracować, to już byłem w takim stanie, że po prostu już musiałem coś z sobą zrobić.
Mhm.
Miałem traumatyczne przeżycia z dzieciństwa, potem rozpad związku, zmarł syn. No i tak to wszystko razem do kupy. No i już po prostu wiedziałem, że muszę coś zrobić, bo już tak nie było, wiesz, nie dało rady dłużej tak żyć po prostu.
Co było dla Ciebie najtrudniejsze, z czym poradziłeś sobie w wyniku pracy, którą wykonaliśmy?
Szczerze?
Mhm.
Praca z wewnętrznym dzieckiem.
Okej.
Traumy z dzieciństwa ogólnie.
Mhm. Co się
Mogłoby się powiedzieć, że utrata syna, ale nie. No to z dzieciństwa wszystko.
Okej. Co się zmieniło po pracy, którą wykonaliśmy razem?
Co się zmieniło? <laughs> Bardzo dużo się zmieniło. Pierwsza rzecz, która taka najważniejsza, bynajmniej dla mnie, jest stawianie granic. Nie boję się. Jestem otwarty, dowartościowany. Nie potrzebuję osób, żeby się dowartościować na przykład albo motywować. Ja jestem dla siebie takim motorem. Oczywiście, no, motywacja jest potrzebna tam przez inne osoby, ale takim głównym to ja jestem, rozumiesz?
Mhm.
Ja sam siebie motywuję, nie potrzebuję tak. Bo wiem, że to w sumie, teraz dzisiaj to wiem, że to tylko ode mnie zależy, tak? A nie od kogoś tam innego, nie? Oczywiście ludzie pomagają, ale tak głównym motorem to jestem ja w sumie. No i to z tego jestem bardzo zadowolony. No życie jest prostsze dużo, tak?
Mhm.
Nie wiem, otwartość do ludzi też tak. No, kiedyś tylko unikałem ludzi bardzo.
Mhm.
Ech, no co, a te traumy to... No właśnie, takie miałem przekonanie, że muszę coś dla kogoś zrobić, żeby coś otrzymać. A dzisiaj tego nie ma. Nie? Nie mam z tym takich... Już tak nie myślę. Wszystkie schematy się obaliły.
<laughs>
No, kiedyś tak bardziej patrzyłem na innych, no, nie na siebie. No ale to właśnie z powodu traum. Dzisiaj to wiem. Dlaczego tak było, nie?
Słuchaj, co dla ciebie, co cię najbardziej zdziwiło, co cię zaskoczyło w tym sposobie, w jakim w ogóle my pracowaliśmy razem?
Nie, no to właśnie to jest śmieszne, bo w ogóle pierwsze nasze spotkanie, no fajnie, fajnie się rozmawia, ale te ćwiczenie, co dostałem, nie? Mówię, tak się nie przyznawałem, ale tak sceptycznie podchodziłem do tego i mówię, kurde, to on mi tutaj, kurczę, nie? Wiesz, to ma działać, nie?
<laughs>
Ale dobra, nie? Jeden dzień, drugi. I tak się usiadłem, mówię, nie no kurczę. Muszę tak bardziej, wiesz, podejść do tego. No i ci powiem, że kurczę, ten trzeci dzień to normalnie takie pstryknięcie, nie? I mówię, kurczę, ty, to działa, nie?
Mhm.
Ja pierdzielę, nie? I to takie było dla mnie taki kop taki duży, bo no sobie pierwszy raz w życiu coś takiego miałem, tak? Mówię, kurczę, można, nie? No to ćwiczenie pierwsze i do dzisiaj go stosuję, ci powiem, nie? Jak coś, to sobie siądę właśnie, to nie zabiera dużo czasu, a pomaga bardzo, bardzo dużo.
Ale to nie jesteś jedyną osobą, która mi to mówi, która że stosuje to ćwiczenie nawet długo, długo jak już po naszej pracy, więc wiele osób tak. Tak.
No i tak ci powiem, że nawet jak nie potrzebuję, a mam wolną chwilę, no to sobie wiesz, siądę, bo to nie trwa długo, tak?
Mhm.
To nie to, że ja się spieszę na przykład, ale wiem, że spoko, nikt mi nie przeszkadza, nie. Właśnie to jest najlepsze, że nie interesują mnie inni. Że się patrzą na mnie, czy coś, ja tam już mam, wiesz, nie interesują. Kiedyś to bym się wstydził na przykład, nie? A teraz mam tak, że siadam i robię swoje, tak?
Po prostu. <laughs>
No po prostu, no. No i tu też jest ta różnica właśnie, że nie mam tych blokad takich już, no.
Słuchaj.
Ale te ćwiczenie, te pierwsze właśnie takie, no i potem te następne to już w ogóle, nie?
No to ci powiem, mam mówić dalej?
<laughs> Słuchaj, powiedziałem ci, mówisz to, co myślisz, <laughs> prawda?
To, co też wywarło na mnie wrażenie właśnie, <clears throat> to właśnie te ćwiczenie z podświadomością, te wracanie do siebie na przykład, do swojej tam, wiesz, o co mi chodzi, tej miejscowości, nie?
Mhm.
Kurczę, tyle rzeczy, to pamiętam, to do końca życia nie zapomnę. Tyle detalów, co ja pamiętałem, co w ogóle mi nie, ja jakby nie wiedziałem o tym.
Mhm.
Ale w tym ćwiczeniu ja wszystko wiedziałem, rozumiesz? Ja nawet wiedziałem, jaki wiorek jest, gdzieś odstaje, albo no nie wiem, no kurczę. No tak to działało na mnie, że... No i wtedy właśnie też zaczęła się ta właśnie praca nad wewnętrznym dzieckiem, no to trochę się zryczałem, nie, te pierwsze razy. No i tak bym chciał powiedzieć, że to jest właśnie głupota, jak ktoś powie, że prawdziwy facet nie płacze, nie, ale no zryczałem się, ci powiem, no masakra była dla mnie tym poradzić sobie z tym wewnętrznym dzieckiem, nie? No ale jest dobrze.
Słuchaj, co byś mógł powiedzieć komuś, kto ma wątpliwości odnośnie tego, czy po prostu w ogóle zacząć pracować nad sobą, czy po prostu zacząć, czy podejść do tej zmiany tak na 100%?
Ci powiem jedno, żeby mieć wątpliwości, to trzeba spróbować. Jak się nie da, to się nie da, ale moim zdaniem trzeba najpierw spróbować, żeby mieć wątpliwości, a druga sprawa, nie wszyscy są też gotowi, tak? Ja potrzebowałem dużo czasu na to, chociaż mogłem to dawno zrobić. I tak rozkminiałem ostatnio, ale wiem, że mogłem to dawno zrobić, nie? Ale tak, no taka sytuacja życiowa była, że tak zeszło, jak zeszło, no. Ale i tak się cieszę, tak?
Okej. Chciałem Ci podziękować za ten krótki wywiad, za tą relację, jak my pracowaliśmy razem. Czy masz jeszcze coś do dodania tak od siebie, co chciałbyś powiedzieć ludziom, którzy mogą się zastanawiać nad tym, czy zdecydować się na pracę taką ze mną tutaj?
Ja ci powiem, że bardzo się cieszę, Że dzisiaj w ogóle ludzie mają dostęp do internetu. Że terapeuci tacy jak ty są dostępni. Ja już mam 53 lata, tak? I wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi, jak kiedyś było, nie? Jak ja bym powiedział komuś, że idę do psychologa, to by powiedzieli, że jestem czubek, tak?
Kiedyś tak było.
Moim zdaniem wszyscy ludzie teraz powinni to docenić. Nie czekać, bo szkoda czasu, naprawdę. Niektórzy mówią, że czasu się nie liczy. Nie, to nieprawda. Moim zdaniem jak najszybciej, jak najlepiej, jak jest ktoś w stanie i czuje się na siłach, to powinien właśnie spróbować. A ty mi na badzie pomogłeś. Bo nie wspomniałem, bo jeszcze miałem dwóch. To mnie tak nie przekonali. Nie narzekam, bo po prostu nie doszli do mnie tak jak ty, o. Nie, inna technika w ogóle.
Nie, bo fajnie, że wspomniałeś o internecie, bo ja z Jarkiem po raz pierwszy widzieliśmy na żywo jakiś miesiąc temu, bo w ogóle odwiedzałeś Polskę, bo mieszkasz za granicą, więc całą pracę, którą wykonaliśmy, to robiliśmy online, a ostatnio po prostu jak byłeś w mojej okolicy, to żeśmy się po prostu umówili, żeby sobie zjeść pizzę i pogadać razem po całej pracy.
<laughs> A no. Tak.
No. To też było takie no, sympatyczne, po prostu spotkać się i pogadać, ile to po ponad pół roku, jak się nasza praca skończyła.
Znaczy, no ale ogólnie to miałem wyjazd zaplanowany, ale moja pierwsza myśl to spotkać się i ci podziękować. To była moja pierwsza myśl. Mówię, no nie daruję sobie, muszę go spotkać, nie?
<laughs>
Wiesz, jak to jest na żywo, nie? Nie tak. No. No i tak, no i dziękuję bardzo, nie? Bo naprawdę bardzo mi pomogłeś.
No to ja chcę Ci podziękować za to, że my się tutaj spotkaliśmy <laughs> i że mogłeś, że tak powiem, podzielić się tym z innymi osobami.
Bardzo chętnie.
No. Więc dziękuję wszystkim, którzy to po prostu oglądali naszą krótką rozmowę i do zobaczenia. Trzymajcie się.
Ja również dziękuję.
A jeżeli Ty chcesz uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko, to wejdź na moją stronę i tam napisz do mnie, byśmy mogli umówić się na konsultację i po prostu porozmawiać o tym, w jaki sposób najlepiej będzie pomóc uzdrowić Tobie Twoje wewnętrzne dziecko. Do zobaczenia. Hej!